Galeria Krakowska wieczorem w niedzielę niby zamknięta, ale sporo ludzi się kręci, prawda? Jeździ w tą i w tamtą, chodzi. Tu wejście od ulicy jest otwarte, ruchome schody działają, prawda, proszę Państwa. No sklepy raczej mało który jest czynny. Ja się za chwilę będę próbował przekonać, czy kantor działa, prawda, ale widać, że tu ludzie kuszają, czyli jakiś wyszynk jest. Informacja jest raczej nieczynna, no ale na pewno się znajdzie. No u góry też coś tam jedzą, więc coś się tutaj znajdzie. Poza tym wygodne siedzenia, fotele, łatwiej się po prostu usiąść, odpocząć niż w normalny dzień tygodnia, bo wtedy jest duże zatłoczenie. No to proszę Państwa, taka migawka wstępna, ale wygląda, że tu jakiś jeden, drugi sklep, a zwłaszcza wyszynk jest czynny. To na tyle, amen.